Jesteś wierzycielem. Twój dłużnik nie zapłacił Ci na przykład Twojego wynagrodzenia z faktury. Co zrobić? Pierwszym i najbardziej skuteczną metodą odzyskiwania długów są czynności terenowe. Jest to metoda polubowna. Jak to wygląda? Przede wszystkim mówimy tylko o sprawach przeciwko przedsiębiorcom. Jeżeli jesteś osobą fizyczną czy przedsiębiorcą, to nie ma znaczenia, jakim jest wierzyciel. Ważne jest, żeby dłużnik był przedsiębiorcą. Nie świadczymy usług czynności terenowych w stosunku do osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej, ale do przedsiębiorców, spółek jawnych, z o.o., akcyjnych, wszystkich jak najbardziej. Takie czynności terenowe są poprzedzone wywiadem gospodarczym, czyli musimy jak najwięcej dowiedzieć się o danej sprawie, czy nie było jakiejś reklamacji, na czym polegała usługa, bo musimy to wiedzieć. Zdarzały mi się na miejscu w czasie takich czynności terenowych dokonywanie odbiorów na przykład jakichś prac, jakiegoś frontu robót, żeby podpisać protokół i żeby była podstawa do wystawienia faktury, więc trzeba się naprawdę dużo wiedzieć na temat tego długu. Jeździmy tylko do działających firm, świeżych długów, gdzie są takie, gdzie wiemy, że zastaniemy kogoś, że ktoś jeszcze prowadzi swoją firmę i chce o nią walczyć, czyli będzie dużo chciał zrobić, żeby ona nie upadła. Jest jeszcze zaangażowany w tą firmę, bo firmy, które już upadły, czy to faktycznie, czy prawnie jest ogłoszone bankructwo, tam już czynności terenowe nie pomogą. Dłużnika trzeba zaskoczyć przede wszystkim szybkością działania, swoją wiedzą, niekonwencjonalnym działaniem, właśnie tymi czynnościami terenowymi. I trzeba odwiedzić wszystkie adresy, o których wiemy, że jest prowadzona działalność gospodarcza. W przypadku spółek z o tych adresów troszeczkę będzie. To będą adresy wspólników, członków zarządu, siedziby spółki. I przede wszystkim pomagamy w ściągnięciu tych długów, oferując dłużnikom, uwaga, pomoc. My czasami przyjeżdżając do dłużnika, dostajemy do odkorkowania sprawy jego dłużników, czyli takie mamy zatory płatnicze, on nie płaci tobie, bo mu ktoś nie zapłacił i my to odkorkowujemy. Czasami robimy to na miejscu, jadąc do dłużnika, naszego dłużnika, próbując załatwić tę sprawę. Z takiego wyjazdu wracamy zazwyczaj minimalnie z deklaracją pisemną spłaty, co jest bardzo istotne, ale dlaczego to o tym za chwileczkę. Czasami wracamy z sprawami właśnie od dłużnika, czy jakimiś wierzytelnościami, nierzadko z gotówką albo z potwierdzeniem przelewów bezpośrednio do klienta. Często wracamy też z zabezpieczeniem, na przykład jakimś zastawem, przewłaszczeniem na samochodzie, koparce, wierzytelności itd.
Jeżeli wracamy tylko minimalnie z deklaracją pisemną spłaty, to i tak jest nieźle, bo nawet jeżeli nie odzyskaliśmy w tym dniu tej wierzytelności, to mamy taką deklarację klienta, która na wypadek niewywiązania się z niej przez dłużnika może, nie może, tylko z całą pewnością przyspiesza nam postępowanie sądowe i powoduje, że jest one tańsze i to o wiele. O szczegółach powiem w filmie dotyczącym pozywania, kierowania spraw do sądu przeciwko dłużnikom.